Ostatnie popisy Murańskiego pokazały jedno. Chłop ma sobie więcej samozaparcia niż przeciętny akumulator po zimowej nocy. Typ ewidentnie nie zamierza wypaść z obiegu, a nawet jeśli już zaczyna się staczać po równi pochyłej, to jeszcze po drodze wyciąga kij i sam sobie dorzuca kamieni pod nogi, żeby efekt był bardziej widowiskowy. Od słynnej bomby na konferencji od Araba, czyli momentu, w którym Murański przypomniał wszystkim, że fizyka to jednak nauka ścisła, aż po jego interpretację przegranej z Rytą, bo według niego to nie był żaden knockout, tylko przerwanie przedwczesne. No przecież on miał jeszcze plan, może plan B, może plan na przyszłość, ale plan był. To, że przez piętnaście sekund nie odpowiedział ani jednym ciosem, tylko zbierał jak paczkomat Black Friday, to już szczegół. I to jest właśnie w tym typie najlepsze. On naprawdę wygląda, jakby wierzył w każdą swoją bajkę. Ale jak się głębiej zastanowić, to człowiek zaczyna mieć wątpliwości, czy on naprawdę jest aż tak oderwany od rzeczywistości, czy to po prostu genialny plan marketingowy. Bo może Murański to nie głupek, tylko jeden z najlepszych aktorów tragikomedii w Polsce. Tylko że zamiast Oscara dostaje przelew od freakfightowej federacji. Facet wie, że jak będzie dalej robił z siebie małpę z organetką i krzyczał o spiskach sędziów, to kasa dalej będzie się zgadzała, a szacunek? A szacunek? No błagam. Szacunek to dla niego coś, co można kupić w Lidlu na promocji razem z paragonem grozy. Ostatnio Arab, ten sam od konferencyjnej rakiety, postanowił się odezwać, bo ponoć wcale nie przepraszał Murańskiego. Wyszedł na ulicę z ziomalami na tle samochodów, które wyglądały jak wypożyczone z planu Chłopaki nie płaczą trzy i wygłosił monolog, który spokojnie mógłby być trailerem nowego Pitbulla. Murański to zwykły łeb, oznajmił z powagą.
Doszło też do mnie, że Jaca wypowiadałeś się, że, przyszedł, że przyszedłem, że przyszliśmy z moim bratem e, przepraszać cię po wszystkim. E, jesteś łbem, jesteś starym łbem, nie było takiej sytuacji i będziesz się musiał do tego ustosunkować.
Przecież, przecież kurwa nawet twój trener powiedział, że ma w ciebie wyjebane, że kurwa jest z tobą tam stoi tylko dla pieniędzy, więc tfu ci na ryj.
No i niby racja, tylko że to oświadczenie wyglądało jak reklama leasingu na Passata. Jakby jeszcze dodał niskie raty bez biki K R D, to bym uwierzył, że to kampania marketingowa. Nie żeby Arab wzbudzał jakąś niechęć, wręcz przeciwnie, chłop wydaje się spoko. Po prostu cała ta scenka była tak sztuczna, że nawet Wersow by się zażenowała. Wystarczyło stanąć gdzieś na parkingu, kaptur na głowę, telefon w łapę i powiedzieć po prostu, że Murański gada głupoty. Bez fur, bez scenografii, bez tego teatralnego napięcia. Ale wiadomo, jak się ma do czynienia z Jackiem Murańskim, to nawet oświadczenie o niczym trzeba zrobić jak zwiastun do Furii siedem. A propos jego codzienności, Murański ma nową pasję. Nie, nie M M A, nie aktorstwo, bo to już dawno przerosło jego możliwości. On teraz promuje swoją kobietę w social mediach. Znaczy nie w stylu Kamera Boya ani Denisa Załęckiego, gdzie połowa nagrań wygląda jak zwiastun do Chłopaki z Ferajny wersja bydgoska. Nie, Murański pokazuje, jak jego kobieta robi codzienne czynności. Zakupy, sprzątanie, życie w trybie zwykli ludzie, ale jednak murańscy. Ostatnio wróciła z dwoma torbami żabki, tak wypchanymi, że wyglądało, jakby niosła w nich cegły, a nie bułki i kole zero. I tutaj zaczyna się dramat narodowy. Papierowe torby. Kto to w ogóle wymyślił? Te torebki to jak znajomość z Murańskim. Niby ładnie wygląda, ale po chwili tak się rozpadnie. Dwie butelki wody i już rozerwane, zawartość na chodniku, a ty stoisz jak idiota, wkurzony na siebie, na żabkę i na całą tę pseudonaukową ekologię, w której wszystko jest z plastiku, ale torba ma być z papieru, bo ziemia. No jasne, ziemia wam podziękuje, jak ludzie zaczną rozsypywać zakupy na chodniku, ale wróćmy do naszego bohatera. Dla Murańskiego nawet wyjście z żabki to idealna scena do miniaturki na YouTube. Tym razem wymyślił, że przy tej okazji wręczy swojej kobiecie prezent i to nie byle jaki.
Bo pierścionek, nie z jubilera, nie z apartu, tylko od lokalnego handlarza dywanów z Poddino. Klasa sama sobie, podobno nawet Amadeusz Ferrari miał tam własne stoisko z biżuterią. Ale uwaga, to plotka, więc nie powielajcie, żeby potem nie było, że Ferrari handluje pierścionkami obok kiełbasy z promocji. Joanna, która już dawno przywykła do tego, że jej pan Fragles od siedmiu boleści non-stop obsypuje ją prezentami w stylu zróbmy coś, żeby było kontentowo, nawet nie udawała zachwytu. Zrobiła tylko to klasyczne ojej, jak cudownie. Takie z grymasem, który mówi dzięki, ale już się z tym pogodziłam, a on? Rozanielony jak dzieciak, któremu powiedzieli, że Mikołaj istnieje naprawdę. Dostał buziaka i aż coś w nim zaskwierczało. Może to był entuzjazm, a może po prostu akumulator w głowie, który już dawno zipie.
Ja pierdolę. Kiedy ty to wyczaiłeś? Jezu, jakiś...
Jak byłaś w sklepie,
Ja pierdolę, jaki oryginalny. No cudo!
to daj pokaż.
Dobra, dzięki, kochany mój!
Wróćmy jeszcze na chwilę do zestawienia Murański versus Ryta. Murański, mimo że jak wspomniałem, dostał po łbie tak solidnie, że mało co tam nie zszedł na drugą stronę, po ochłonięciu i przeanalizowaniu pojedynku wciąż uważał, że sędzia się na niego uwziął i mógł nie kończyć tego starcia. Bo według Jacka miał jeszcze trochę many, jak to on określa, i Ryta mógł jeszcze pożałować dnia, kiedy spojrzał mu w oczy. Typowy Muran, leży półprzytomny, ale w jego głowie dalej trwa wojna, on dalej jest nieśmiertelnym wojownikiem, któremu po prostu zabrali zabawkę w najciekawszym momencie. Murański więc wydał oświadczenie, w którym skierował do właściciela Gromdy propozycję o walki na gołe pięści między nim a Rytą. Postawił jakieś swoje warunki, coś tam gadał o honorze i sprawiedliwości, że niby walka życia, że on jeszcze pokaże, co potrafi, i słowo się rzekło. Ryta oczywiście zgodził się na te warunki, choć dodał jeden od siebie. Zwycięzca zgarnia całą garzę, a przegrany wraca do domu obierać kartofle wybitymi zębami. I trzeba przyznać, że jak na człowieka, który niedawno prawie wysłał Murańskiego w zaświaty, miał całkiem zdrowe poczucie humoru.
Pewny tego, co mówi, a jest podobno, no to tak. Oczywiście zwycięzca bierze wszystko. Czyli jeżeli on wygra, ja oddaję moje pieniądze, jeżeli ja
Czyli ty znów chcesz
No i teraz...
wygram.
to wejść!
Nie, czekaj, no i teraz jest tak.
Ja się nie kręcę!
I po...
Nie, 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 ponieważ nie ma tam żadnych konferencji.
Pan Grabowski mimo wszystko raczej nie potraktował tego zestawienia zbyt poważnie. I to niekoniecznie ze względu na Rytę. Po prostu sam pomysł zestawienia Murańskiego w Gromdzie to już trochę jak zaproszenie pijanego wujka na chrzciny i liczenie, że nie zrobi afery. Grabowski wrzucił więc pytanie do internetu, co ludzie o tym sądzą. No i ludzie nie zawiedli. Muran i Gromda to złamanie zasad. To byłby upadek moralności Gromdy. Masakra, gdy do tego dojdzie. Koniec cytatu. Czyli jak państwo słyszeli, internauci woleliby oglądać pojedynek Koguta z Pitbullem niż Murańskiego w starciu z Rytą. I szczerze mówiąc, trudno im się dziwić, bo w takim pojedynku przynajmniej wiadomo, kto kogo gryzie, a w przypadku Jacka to nigdy nie wiadomo, czy on zaraz zacznie walczyć, czy wygłaszać przemówienia o honorze i prawdziwych mężczyznach w samych slipkach.
Jacek Murański versus Krzysztof Ryta na Gromdzie. Oto jest pytanie.
Dajcie znak, co o tym myślicie, bo ja powiem wam szczerze, że swoją opinię dotyczącej takiej walki, takiego występu już mam, ale czekam na wasze opinie i komentarze, co o tym sądzicie. I pamiętajcie, Gromda numer dwadzieścia trzy już piątego grudnia. Na pewno nie będzie miękkiej gry i na pewno nie będzie kombinowanie, ustawiania i
Ostatnio na kanale Szalony Tańcula pojawił się kolejny materiał z farmazonami na czasie. Panowie pokazali światu głosówki, jakie wysłał Murański Jarkowi Tańculi. I mam wrażenie, że Jackowi już trochę psycha tym wszystkim siada. Bo facet jest twardy, to fakt, ale to, co wysłał Tańculi, pokazuje, że chyba się powoli gubi w tych internetach. Jakby w jego głowie ktoś nacisnął przycisk nagrywaj dramat i zapomniał go wyłączyć. Zaczął używać stwierdzeń typu na ciebie przyjdzie jeszcze czas. Do tego mówił to takim tonem, jakby zapomniał, że nie jest na planie filmowym, tylko w prawdziwym życiu.
Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Ale na ciebie jeszcze przyjdzie czas. Ale takich rzeczy, takich, które się szybciej wydarzą, no to jeszcze sobie troszeczkę ten podcast poprowadzicie. Ale już niedługo. No. Twój partner tak się podnieca Denisem, opowiada bzdury tam na jego temat. <laughs> Za chwilę będą takie same wizyty, jak Tomciu Matysiak będzie po drugiej stronie muru. <laughs> Wiesz? Będą takie wizyty. <laughs> U szalonego szczura. No. Także śmierdzielu, jeszcze się troszeczkę pociesz tymi podcastami.
Murański dodał też, że Arek Tańcula bardzo go zawiódł.
Bardzo mnie zawiodłeś, Tańcula.
Ale to akurat wiemy od początku jego istnienia. Jacek Murański od jakichś dwóch albo trzech lat jest zawiedziony postawą Arka Tańculi, pomimo że ten nie zrobił nic szczególnie strasznego. To już brzmi jak stara płyta. W kółko ten sam refren o zdradzie lojalności, jakimś dziwnym kodeksie, którego nikt poza nim nie zna. Mówienie takich rzeczy to trochę jak mówienie, że czerwona kredka jest koloru czerwonego. Wszyscy o tym wiedzą, ale Jacek dalej swoje, jakby chciał, żeby mu ktoś przyznał rację za sam upór. A Murański przystojniatek dalej gada, jakby Tańcula nie wiedział, że ten go nie trawi. Tańculą, jak wspomniał, zajmuje się od strony formalno-prawnej, zaś szalonego farmazona załatwi w nieco inny sposób. Nie powiedział dokładnie jaki, ale znowu, facet zapomniał, że nie gra czarnego charakteru w filmie o Batmanie, tylko tego dziwnego starszego typa z freak fightów, który nie potrafi pogodzić się z tym, że nikt go nie traktuje na poważnie.
Bardzo mnie zawiodłeś. No, ale jeszcze sobie troszeczkę ponagrywacie. Także za ciebie wezmę się później, formalno-prawnie. Ale na twojego partnera od podcastów zegar tyka, bardzo tyka, szybciutko. I czas przyspiesza. Czas się zagęszcza wokół Matysiaka. No, odsłuchasz sobie ten, tę głosówkę. Znaczy możesz oczywiście śmierdzielu polecieć do Matysiaka z tą głosówką.
I wiesz co? Ja naprawdę w niektórych sprawach potrafię go zrozumieć, bo wiecie, on kontra cały internet to nie jest łatwe, ale kurde, przecież to nie jest tak, że ludzie się na niego wzięli, bo im się nudziło. On sam sobie to wszystko zafundował. Facet przez lata budował wizerunek niepokonanego wojownika, a przy okazji robił z siebie mema. No i teraz zbiera żniwo, szanowni państwo. Murański cały czas też używa stwierdzeń typu ty wiesz, z kim ty próbujesz pogrywać? Serio, jakby to był jakiś boss taniego filmu akcji z lat dziewięćdziesiątych.
Co zapewne zrobisz, zdaję sobie z tego sprawę. Ale możesz również zachować ją na pamiątkę. I odsłuchać sobie, <laughs> jak już ci kolegę powinął. Wtedy zrozumiesz może cokolwiek. Z kim próbujesz pogrywać. No.
Rozumiem, że szalony reporter to niezły farmazon i pewnie sam by mu najchętniej dał klapsa na gołą pupę za te wszystkie bzdury, ale po co wysyłać mu takie głosówki? To brzmi jak monolog pijanego wujka, który wypił kielona za dużo i teraz dzwoni po ludziach, grożąc, że załatwi sprawę po swojemu. A, i proszę, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, jak dobijecie ich tysiąc, to no nic się nie stanie, ale dobijecie ich tysiąc, szanowni państwo. W dalszych częściach swojego wysrywu Murański miał mówić, że Tańcula jest zwykłym pyłem.
Z kim próbujesz pogrywać? Pstryku. Jesteś tylko pyłem, Tańcula. A Matysiak nawet nie jest pyłem. A ty masz trochę więcej szczęścia, bo jesteś tylko i aż zwykłym pyłem, Tańcula. See you nara.
Nie wiem, co to dokładnie miało znaczyć, może jakaś poetycka metafora o ulotności człowieka, ale w starciu Murański versus Tańcula to raczej pan Jacek wypada na taki pył, który osiada po każdej aferze i za chwilę znowu się unosi, żeby jeszcze raz coś powiedzieć. Arek Tańcula sam przyznaje, że tego typu głosówki dostaje od Jacka od paru lat i zależnie od tego, czy Murański wstanie lewą nogą czy prawą, raz są śmieszne, raz żałosne, a niekiedy lekko niepokojące, szanowni państwo. Taki trochę serial audio o facecie, który nie potrafi przestać mówić o własnej krzywdzie.
Cały czas, ale już chyba teraz tak koleżeńsko. Już, już nie wysyłam wam.
Aha, bo to już normalnie działki razem kupmy.
Ja tylko wysyłam jak, jak jestem przestraszony, to się wtedy wam wysyłam, że o kurwa, co to już, to chyba coś jest grubo. A tak jak takie, wiesz, tam co, przez wiele lat do mnie wysyła te głosówki, są różne. Czy są fajne, czy są, to zależy jaki wujek ma humor. Wiesz, to później...
Są w tobie dwa Murańskie.
Tańcula powiedział nawet, że Murański proponował mu kiedyś budowanie wspólnego szczęścia, bo ma parę działek do zagospodarowania.
Później brzmi dobre, później mówi, że możemy, że ma jakieś tam działki, że możemy coś razem pobudować, stary, bo widział, że tam w Czerwiennym byłem i pokazywałem, na jakim etapie jest budowa.
Ha. Dobrze.
I nie wiem, czy to był żart, czy desperacki apel o przyjaźń, bo mam wrażenie, że sam Tańcula czasami ma ochotę podejść do Jacka, przytulić go i powiedzieć: rozumiem twój ból, ale zamknij wreszcie mordę i mnie przytul. Problem polega na tym, że Murański nie da się przytulić. On jest zbyt twardy na takie przedsięwzięcia. On przytula się tylko z własną żoną, bo tylko ona rozumie jego historię i to, że jest największym kasztanem w świecie freak fightów. Arek w następnym ujęciu postanowił nawet napisać wierszyk o panu Jacku Murańskim. Niestety, muszę to powiedzieć, brzmiał trochę jak polskie kabarety dla pań lub panów na emeryturze, ale miał w tym coś uroczo nieporadnego, jakby nawet on już nie wiedział, czy się śmiać, czy współczuć.
Sytuacja wyjątkowa, choć to robi się już przykre. Każdy z nas świadkiem naocznym Jacka choroby psychicznej. Człowiek czynu, człowiek fighter, lecz najczęściej człowiek prawa, grozi ludziom dookoła, jak mają składać zeznania. Schemat działania jest znany, zawsze
Spierdal.
I wiecie co? Ja też mam czasem ochotę przytulić Jacka Murańskiego i powiedzieć, żeby w końcu się ogarnął. Ale jak widać, nie da się, bo Murański żyje w swoim świecie, gdzie wszystko jest spiskiem, a każdy, kto się z nim nie zgadza, to wróg. Ja jednak apeluję do pana Murańskiego. Freak Fighty to nie jest film, to reality show. Granica między graniem roli a rzeczywistością już dawno się u niego zatarła, a on dalej myśli, że kamera nagrywa jego heroiczny comeback. Bo ja sam na początku jego kariery miałem nadzieję, że faktycznie Jacek okaże się takim Johnem Rambo z filmu Rambo. Niestety, ani z niego Rambo, ani nawet Ferdek z uniwersum świata według Kiepskich. Koniecznie zobacz poprzedni odcinek o moich kumplach z serialu Prawdziwy Lombard, bo tam to dopiero są jajca nie z tej ziemi. W adnotację klikajcie i kanał Ziomalom z Getta polecajcie. Elo.